Cześć, witam was wszystkich na moim kanale, a dzisiaj odcinek z photoshopowania różnych rzeczy, ale nie w Photoshopie. Ale zapytacie jak i gdzie? W Kricie, a jak? To sami musicie obejrzeć materiał, żeby zobaczyć, jak właśnie w Kricie można sphotoshopować coś. Więc zapraszam bardzo serdecznie do oglądania. W tym odcinku zrobiłem coś takiego, że na przykład jak widzicie tutaj statek, to złote części się świecą. W kolejnej grafice z Minecrafta zrobiłem w zasadzie różne rzeczy. Lawa trochę poznikała, trochę te zniszczenia kamienia poznikały, różne rzeczy tutaj zrobiłem. W trzeciej grafice, czyli w tej grafice z Discordem, zrobiłem coś takiego, że zablurowałem na przykład, możecie zablurować twarz w Kricie, tak? Albo różne takie rzeczy robić, zapikselować. Ja zapikselowałem mój awatar i różne w ogóle rzeczy zrobiłem, żeby coś się świeciło, żeby czegoś nie było, coś było zakreślone, tak jak jest na przykład zakreślone na czerwono, zawsze coś, czego nie wolno robić albo coś takiego. W kolejnym obrazku, tak, grafice, zrobiłem noc. A tak w zasadzie możecie powiedzieć, ale przecież tak się da w Photoshopie, bo tam tylko można manewrować kolorami i w ogóle. W ogóle, tak. <laughs> Ale no nie. Można też w Kricie coś takiego zrobić, może nie aż tak jak w Photoshopie, ale jeśli się pobawicie, to na pewno coś takiego, taki efekt zdołacie uzyskać. Więc w sumie ja już nie mówię. Patrzcie, jak ja tutaj to zrobiłem.
Dobra, tu macie efekt końcowy prac tych sfotoshopowanych nie w Photoshopie. I jeszcze na koniec chciałbym przeprosić za to, że film pojawił się nieco później. Ale to wina, nie wiem, chyba mojego komputera dzisiaj coś się z nim dzieje, bo trwa eksportowanie i trwa eksportowanie filmu. Ale dobra, ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że spodobał wam się ten film. Trzymajcie się, pa!